I to jest bardzo ważna zakładka, czyli czynniki wpływające na wybór top oferty. To powinna być zakładka, którą bardzo często sprawdzacie. Możemy tutaj zobaczyć, że mamy takie rzeczy jak promowanie, jakość sprzedaży, stan produktu, jakość zdjęć, gwarancja najniższej ceny, cena, czas dostawy, tak? Czyli tutaj możemy obrazowo sobie zobaczyć, że jeżeli jakiś wariant nie jest zaznaczony na zielono, no to warto go po prostu poprawić. I tutaj mamy taką informację, że twoja oferta miała bardzo wysokie szanse lub była top ofertą w wybranym okresie czasu. Więc to nam podpowie, które oferty nie mają top oferty, ale na przykład mają wysoką szansę, gdzie niskim wysiłkiem osiągniemy te top oferty. Z kolei tutaj na przykład mamy coś takiego, że oczywiście, jeżeli na przykład nie wyróżniacie swoich ofert, to to będzie do poprawy. Jeżeli cena jest za wysoka, no to to będzie do poprawy. Natomiast ten system ma po prostu wady. Po pierwsze, możemy tutaj zobaczyć, że gwarancja najniższej ceny ma status odpowiedni, czyli powinna dostać tą gwarancję najniższej ceny, ale cena jest za wysoka w tym katalogu. To jest różnica 5 zł. Jeżeli wejdziemy w ten produkt, to się może okazać, że po prostu no nie ma tego produktu w tym katalogu. Tutaj również mamy, że cena za wysoka, różnica o 49 zł. Wchodzimy w ten katalog, okazuje się, że tej oferty po prostu nie ma. Czasami jest, czasami jest to zgodne z prawdą, a czasami po prostu nie jest.